Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, przy ostatnim nagraniu trochę żałowałem, że nie było śniegu, a przynajmniej nie tyle, ile bym chciał. Natomiast dzisiaj zima postanowiła pokazać, na co ją stać i trochę nas przysypało. Jestem teraz przy drodze, gdzie nagrałem chyba 3 lata temu nagranie z RAV4 i Rawka tutaj poległa. Podczas kiedy CR-V z 2007 roku radził sobie wyśmienicie. Nikt nie jeździł tą drogą dzisiaj jeszcze, więc będę pierwszy. Mam nadzieję, że się nie zakopię i że to się uda. <laughs> Zobaczmy, czy Kura sobie poradzi. No to co? To wjeżdżamy. Serio mam pewne obawy. Nie chciałbym nic urwać, nie chciałbym się zakopać, bo kto mnie stąd wykopie. Spróbujemy wjechać w takim trybie, jak jeżdżę normalnie, czyli sport. Zobaczmy tutaj. Coś nam odśnieżało główną drogę, natomiast ta polna jest kompletnie zasypana. Jedziemy pomalutku. Nic się w ogóle nie dzieje. To jest jakieś takie... Dobra, jest śnieg, ok? Ale nuda. <laughs> No może wtedy, jak testowałem tutaj Rawkę, może tego śniegu było więcej. Ale czy dużo więcej? No nie wiem, podlinkuję nagranie, jak tylko wrócę do domu. Podlinkuję Wam nagranie, żebyście zobaczyli. O, tutaj jest trochę więcej śniegu. Coś czuję, że coś się dzieje, ale w ogóle nie jest to w ogóle żadnym problemem dla samochodu. W ogóle nie robi to żadnej różnicy, żadne ESP i inne systemy się nie włączają, żadna kontrola trakcji, po prostu jedzie jak po szynach. Tu jest jeszcze więcej śniegu. Coś pomału czuję, że zaczyna ją mielić koła, ale na desce nie widzę kompletnie nic. No także na spokojnie. Kurde, po prostu no robi robotę. <laughs> Fajnie, podoba mnie się. Podoba mnie się to. Tutaj trochę dołów było. Tutaj trochę głębiej. No i idzie jak po szynach. Nie wzrusza jej ten śnieg. Okej. Dobra, do następnego. Pa!